Witam serdecznie. Dziś zrobimy kurczaka Hasselback ze szpinakiem, boczkiem i serkiem śmietankowym. Do jego przygotowania potrzebujemy 4 pojedyncze piersi z kurczaka, około 100 g mrożonego, rozdrobnionego szpinaku, 6 plasterków wędzonego boczku, jedno opakowanie serka. Ja użyję Almette śmietankowy, możemy użyć ziołowy. Do tego 1 trzecia szklanki parmezanu, 1 trzecia szklanki mozzarelli, 2 ząbki czosnku i odrobina soli. W pierwszej kolejności zajmiemy się przygotowaniem farszu, czyli do 100 g szpinaku wciśniemy 2 ząbki czosnku. Dołożymy 1 trzecią szklanki mozzarelli, 1 trzecią szklanki parmezanu, może być grana pando. Dołożymy z pół łyżeczki soli i dołożymy całe opakowanie serka, czyli 150 gramów. I wszystko dokładnie wymieszamy. Tak przygotowany farsz na razie odstawimy. Teraz zajmiemy się boczkiem, którego delikatnie podsmażymy na patelni, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu i żeby nam troszkę zesztywniał. Opłukane i osuszone filety kroimy średnio na 6 razy, w zależności od wielkości piersi. Nie docinamy oczywiście do końca, tniemy tak na 3/4 głębokości fileta. Nacinamy w ten sposób. Wykładamy od razu na blachę, ewentualnie naczynie do zapiekania, tak żeby później już nie nabrudzić przy faszerowaniu. Postępujemy tak z każdą piersią, 3/4 głębokości i odkładamy. Filet pokrojony, teraz zajmiemy się boczkiem, którego potniemy na takie mniejsze kawałki. Możemy go przekroić wzdłuż, tu już w zależności jak nam lepiej. Ja, żeby to fajnie wyglądało, wcisnę boczek w farsz, ale jak nie chce się nam bawić, możemy go pokroić w kostkę, wrzucić do farszu, wymieszać wszystko razem. Wszystko mamy przygotowane, teraz zajmiemy się faszerowaniem. Do każdego nacięcia wrzucamy naszą miksturę. Na taką ilość fileta farszu wystarczy idealnie. Teraz we farsz powciskamy kawałki boczku. On i tak wyskoczy, także możemy go wcisnąć dość mocno. I tak przygotowanego fileta pieczemy w piekarniku nagrzanym do temperatury 190 stopni w opcji góra-dół około 25 do 30 minut. Tu już wszystko zależy od wielkości fileta, jak nam piekarnik grzeje i w czym pieczemy. Ja specjalnie piekę w brytwanie stalowej, z tego względu, żeby kurczak się ładnie szybko dopiekł od spodu, nim puści wodę. Tak więc wkładamy na 25 do 30 minut. Minęło niecałe 30 minut i fileta mamy gotowego. Jeśli się przepis podobał, to się bardzo cieszę, zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.